Mnie jako nauczyciela językowca z wieloletnim stażem pracy szczególnie zainteresowało nauczanie języków obcych w nowym systemie edukacji. W ośmioletniej szkole podstawowej Ministerstwo Edukacji Narodowej planuje naukę pierwszego języka obcego od klasy pierwszej. Począwszy od klasy czwartej do ósmej M E N przewiduje piętnaście godzin na naukę pierwszego języka obcego, co daje w praktyce szkolnej trzy godziny tygodniowo. Natomiast naukę drugiego języka obcego uczniowie rozpoczną w klasie siódmej w wymiarze dwóch godzin tygodniowo. Natomiast w czteroletnim liceum ogólnokształcącym planowana jest nauka pierwszego języka obcego w wymiarze dwunastu godzin w cyklu kształcenia, czyli trzy godziny tygodniowo, a nauka drugiego języka obcego planowana jest w wymiarze ośmiu godzin w cyklu kształcenia, co daje dwie godziny tygodniowo. M E N umożliwia także tworzenie oddziałów dwujęzycznych w ośmioletniej szkole podstawowej oraz czteroletnim liceum ogólnokształcącym. W ustawie Prawo oświatowe czytamy, iż oddział dwujęzyczny jest oddziałem, w którym nauczanie prowadzone jest w dwóch językach, w języku polskim oraz języku obcym, będącym drugim językiem nauczania. W języku polskim oraz języku obcym prowadzone są co najmniej dwa zajęcia edukacyjne wybrane spośród historii, geografii, biologii, fizyki, chemii oraz matematyki. Oddziały dwujęzyczne w szkole podstawowej mogą być tworzone w klasie siódmej i ósmej, a nauka języka obcego jest prowadzona w zwiększonym wymiarze godzin. Są to cztery godziny dodatkowe w cyklu kształcenia, czyli dwie godziny tygodniowo więcej. Natomiast w liceum ogólnokształcącym wymiar godzin języka obcego w oddziałach dwujęzycznych może być zwiększony o jedenaście godzin w czteroletnim cyklu kształcenia. M E N umożliwia także tworzenie szkół dwujęzycznych, określanych jako szkoły, w których wszystkie oddziały są oddziałami dwujęzycznymi. Wydawnictwo Nowa Era będzie Państwa na bieżąco informować o zmianach zachodzących w polskiej edukacji, co ułatwi nauczycielom monitorowanie aktualnej sytuacji oświatowej.